Dzień dobry. Trochę tak inaczej. Natomiast wydaje mi się, że w obecnej technologii, chociaż wydaje mi się, że słowo, jakby pojęcie technologia w obecnych czasach trochę straciło swojego sensu. Nie da się wymyśleć koła na nowo i to dotyczy każdej kategorii, czy to, nie wiem, lodówki, pralki, motoryzacja, smartfony, komputery, laptopy, ale na szczęście co jakiś czas pojawiają się pewne rarytasy, perełki, obok których nie da się przejść obojętnie. Taki właśnie jest XPS 13 Plus, który swoimi walorami prezentowanymi w promocyjnych grafikach kusił mnie do małych, dużych wspólnych igraszek. Nie odmówiłem. Często producenci stosują pewne sztuczki graficzne, co by ich produkty były ukazane w jak najlepszym, najkorzystniejszym świetle. Tutaj XPS jak wygląda na zdjęciach, tak realnie jest jeszcze lepiej. Jasne, można opowiadać i okraszać go przymiotnikami, jaki to piękny nie jest. Uwierzcie mi na słowo, ten laptop ocieka konstrukcyjną, przede wszystkim wizualną doskonałością. Z aspektu liczb 1,23 kg, grubość 1,5 cm. Z aspektu materiałów aluminium i szkło. W praktyce aluminium jest jakby gumowane, przyjemne w dotyku, a matryca półmatowa. Klawiatura z kolei wypełnia całą szerokość laptopa, oferując tym samym duże klawisze, a co za tym idzie bezproblemową adaptację niemalże od zaraz. Do tego, mimo że to nie mechanik, przyjemność pisania na niej jest absolutnie fantastyczna. Przyjemny, równy, satysfakcjonujący skok. Do tego jeszcze ukryty touchpad zintegrowany z palmrestem o realnie dużym rozmiarze, prawie pełna wysokość i szerokość nieco większa od spacji oraz reagujący na nacisk na całej swojej powierzchni. Po drugiej stronie nie gorzej, duże, efektywne gumowane stopki stawiające dobry opór, który wraz z wzorowo dobranymi zawiasami pozwalają na wygodne odchylenie jedną ręką tego ekranu. Te ultra cienkie ramki nie tylko wyglądają wybornie, ale powodują, że laptop jest też nadzwyczaj kompaktowy, skrywając wcale nie taki mały ekran. 13,4 cala, 100% sRGB, 1920 na 1200 WVA, czyli tak naprawdę IPS o jasności 500 kandeli na metr kwadrat. I generalnie, jeżeli chodzi o jego taką zewnętrzną prezencję, podsumowanie tego jest po prostu fantastycznie i to dokładnie skusiło mnie do tego, żeby zaczerpnąć po tego laptopa, pobawić się nim i przetestować i podzielić się z wami wrażeniami, bo niech pierwszy rzuci kamieniem ten, kto nie miał tak, że jak zobaczył jakieś grafiki nowego produktu w sieci, to nie chciał iść od razu do sklepu i się nim pobawić. Tutaj za każdym razem jak po niego sięgałem, mówię, kurde, czysty techniczny poemat, wizualna poezja, ale Jakże krótka poezja. Tak jak mówi stare, dobre polskie porzekadło, nie oceniaj książki po okładce, tutaj ma swoje poparcie w praktyce. Mówiąc najprościej, sztuka dla sztuki. W opisach promocyjnych Della serwowane są informacje o rzekomo nowej generacji baterii z lepszą wydajnością i szybkim ładowaniem. I o ile to drugie jest realne, bo 60 W daje 80% w godzinę, natomiast czas działania to żenujące 3 godziny. Ale 3 godziny pisania scenariusza, przeglądania sieci i innych tylko i wyłącznie podstawowych czynności, podczas których cały laptop robi się gorący i to w trybie zrównoważonym. Nie ciepły, gorący na tyle, że kładzenie go na kolanach daje dyskomfort. Jasne, wentylatory są, pracują cicho, ale co z tego, jak laptop jest gorący, przez co nawet nie podejmowałem się próby testowania go podczas montażu filmu czy grania na nim. Oczywiście można spróbować jak najbardziej, tylko że po co? Jakby Rolls-Royce'em też wyjedziecie na tor i zrobicie jakiś tam czas, ale jaki w tym jest cel? I u mnie się działa i7 1260p z zintegrowanym układem graficznym od Intela, 16 GB RAMu, ale wątpię, żeby i5, 8 GB RAMu czy coś w tym stylu miało tutaj cokolwiek zmienić. To, co mnie śmieszy, to dotykowy układ klawiszy funkcyjnych, bo kiedy u Apple jest to negowane, a użytkownicy proszą o powrót do klasyki, Dell wrzuca, co prawda ładnie, estetycznie wyglądający, acz niepraktyczny dotykowy pas funkcyjny. Nie raz, nie dwa klikałem, przepraszam, muskałem escape, wyciszanie, podgłaśnianie i różne inne przyciski. Nie nauczyłem się tego do dzisiaj. Co więcej, Dell mówi, że są tutaj 4 głośniki i oglądanie filmów w połączeniu z fantastyczną matrycą to topowe doznanie. No tak, świetny materiał o głośnikach laptopowych zrobił Dave i warto się z nim zapoznać, bo to, co w nim mówi, jest dokładnie tutaj. Dominacja wysokich tonów, mało średnich, praktycznie zero niskich, tak zwanych basów. Sam ekran wygląda zjawiskowo z tymi ramkami, wyświetla piękne barwy, ale co z tego, jak to tylko 60 Hz, tylko IPS, a nie OLED, występuje mały backlight bleeding i nie ma dotyku. Na koniec porty, dwa USB-C z Thunderboltem 4 i tyle. Laptop kosztuje prawie co najmniej 10 koła, a nie ma w nim Kensington Locka. Ok, podsumowując i reasumując, jak powiada klasyk, XPS-a pożyczyłem do tego testu od sklepu x-kom.pl, czyli od mojego partnera kanału, tak samo jak i sieć komórkowa Mobile Vikings, u której do końca miesiąca jest minus 20% na internet mobilny, także jeżeli ktoś potrzebuje, fajna opcja, wszystko macie, wszystkie informacje w opisie pod filmem, ale jeżeli chodzi o Della, miałem na niego autentycznie ogromną zajawkę, mimo że to tylko laptop, tak mnie zaintrygował, że tak jak już nieraz mówiłem w tym materiale, chciałem go przetestować, ale gdy zbliża się jego kres u mnie, w sensie muszę już go zaraz odesłać, zadaję sobie pytanie, Dla kogo? Komu został on stworzony? W teorii laptop jest kierunkowany dla użytkowników biznesowych i być może ze mnie biznesmen jak z polityków politycy, ale totalnie nie czuję tego laptopa. Z jednej strony konstrukcyjny majstersztyk i być może zarzucicie, że mimo wszystko powinienem go sprawdzić w programach do obróbki wideo, zdjęć i tym podobne, ale na chłopski rozum. Na co dzień korzystam z Asusa G14 o dużo większej mocy obliczeniowej, a potrafi pracować pasywnie, nie grzeje się aż tak i trzyma 4-5 godzin na jednym ładowaniu. Jasne, nie wygląda elegancko, ale w takiej sytuacji MacBook Air kosztuje niemalże połowę tego, jestem przekonany, że mocą mu dorównuje jak nie lepiej, a baterią wręcz niszczy, nokautuje tego Della. Również jest świetnie wykonany, oferuje znacząco lepsze głośniki, więc nie wiem, to jest laptop sam raz na raz. W sensie cieszę się, że mogłem się nim pobawić, przedstawić swój punkt widzenia i podzielić się tym z wami, ale żeby mieć go na co dzień, na daily, nope. I cóż, dziękuję serdecznie za oglądanko tego materiału na stole, który kupiłem, ja wiem, 1,5 roku temu, może 2 lata temu, żeby właśnie tak robić materiały. No i jak widać, <laughs> forma dopisuje. Dajcie znać, jak wam się taka forma podoba. Ja powiem szczerze, że czuję się jakoś tak luźnie, kiedy mogę sobie tutaj ręce położyć. No i cóż, dziękuję za oglądanko, zdrówka dla was jak najwięcej, MPS Grubsona globalnie i tyle. Dziękuję raz jeszcze, do następnego razu. Cześć!